Co to znaczy, że ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do żywota? To nie tylko znane, ale będące inspiracją do licznych anegdot lub obrazów biblijne stwierdzenie pochodzi z Ewangelii Mateusza i w całości brzmi tak. Wchodźcie przez ciasną bramę, albowiem szeroka jest brama i przestronna droga, która wiedzie na zatracenie. A wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. A ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do żywota, i niewielu jest tych, którzy ją znajdują. Kojarzysz taki werset, który jest zapisem tego, co powiedział w swoim kazaniu na górze Jezus? Otóż zajmuję się tym stwierdzeniem, gdyż zauważyłem, że jest ono dość często, jeśli nie powszechnie, źle rozumiane. Z pewnością znasz niejeden dowcip czy anegdotę, że ktoś po śmierci znajduje się wreszcie u bram nieba i tam jest witany zazwyczaj przez, nie wiedzieć czemu, świętego Piotra, który sprawdza tą osobę, czy może ona wejść do nieba. Znasz takie anegdoty? I zwykle okazuje się, że ta osoba nie przestrzegała tego, co trzeba było przestrzegać, albo w ogóle rzeczywistość jest inna, niż się wszystkim wydawało i zasady wejścia do nieba wyglądają zupełnie inaczej. Ale jedno, co łączy te anegdoty i co wynika właśnie ze złego zrozumienia stwierdzenia, które jest naszym dzisiejszym tematem, przypomnę, ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do żywota, a to złe zrozumienie polega na tym, że mówi się, że idzie się przez życie wąską albo szeroką drogą, albo się nawet te drogi kilkakrotnie w trakcie życia zmienia, ale na końcu jest wąska brama, którą ostatecznie trzeba przejść i wtedy się jest już w niebie. I tu tkwi ten podstawowy błąd. Jest odwrotnie. Jezus naucza, że najpierw przechodzi się bramę, a potem przez całe życie idzie się drogą stosowną do bramy, przez jaką się przeszło. Szeroka brama powoduje, że idziesz szeroką drogą na zatracenie, a przejście przez wąską bramę ustawia cię na wąskiej drodze, która prowadzi do życia.
I po to, aby to sprawdzić, zobaczmy szeroki kontekst tego stwierdzenia Jezusa, czyli spójrzmy na całe kazanie na górze. Zauważmy, że najpierw w rozdziałach pięć, sześć i na początku siódmego mamy Jezusa, który wyznacza niesamowicie wysokie standardy dla życia swojego ucznia. I gdy jako słuchacz można by już zrezygnować i powiedzieć, że te standardy są dla mnie absolutnie nieosiągalne. Jezus, jakby wiedząc to, bo oczywiście Jezus wiedział, że każdy uzna te standardy za nieosiągalne, więc wtedy Jezus mówi: każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. Gdzież jest taki ojciec pośród was, który, gdy syn będzie go prosił o chleb, da mu kamień? Albo gdy będzie go prosił o rybę, da mu zamiast ryby węża? Albo gdy będzie go prosił o jajo, da mu skorpiona. Jeśli więc wy, którzy jesteście źli, umiecie dobre dary dawać dzieciom swoim, o ileż bardziej Ojciec Niebieski da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Czyli co mówi Jezus? Mówi, że sam z siebie nikt nie jest w stanie wypełnić tych standardów. Nikt. Dlatego zostaje ci prosić Ojca w niebie o zewnętrzną pomoc, aby wypełnienie tych standardów było możliwe. I gdy poprosisz, otrzymasz. Otrzymasz Ducha Świętego i teraz uważaj, dopiero do tych, którzy tego Ducha otrzymają, Jezus mówi. Wchodźcie przez ciasną bramę, albowiem szeroka jest brama i przestronna droga, która wiedzie na zatracenie, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. A ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do żywota. I niewielu jest tych, którzy ją znajdują. <laughs> I teraz to zupełnie inaczej brzmi, prawda? Teraz wiadomo, dla kogo jest ten werset i jaka jest kolejność zdarzeń. Ale co jeszcze ciekawsze, a właściwie smutniejsze, i potwierdza to powód powszechnego niezrozumienia tego Jezusowego stwierdzenia, natychmiast w kolejnych wersetach Jezus mówi: Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w odzieniu owczym, wewnątrz zaś są wilkami drapieżnymi. Po ich owocach poznacie ich. Czyż zbierają winogrona z cierni albo z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, ale złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo rodzić złych owoców, ani złe drzewo rodzić dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, wycina się i rzuca w ogień. Tak więc po owocach poznacie ich. Nie każdy, kto mówi do mnie, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz tylko ten, kto pełni wolę Ojca mojego, który jest w niebie. I z tego, co teraz powiedział Jezus, dowiadujemy się dwóch kolejnych rzeczy. Że fałszywość tych proroków, przed którymi przestrzega Jezus, będzie polegać właśnie na tym, że odwrócą oni kolejność zdarzeń. Powiedzą tak: idź drogą, jaką ci wskażemy, staraj się i rób to, co ci mówimy, a na końcu przejdziesz pomyślnie przez wąską bramę, o której mówi Jezus. A skąd wiemy, i to jest ta druga rzecz, że na tym właśnie miało polegać kłamstwo tych fałszywych proroków? A wiemy to stąd, że Jezus pokazuje nam proroczo, że ich życie nie będzie przystawało do opisu skazania na górze. Mówili jedno, a robili drugie. Czyli oni sami nigdy nie przeszli przez wąską bramę, bo nie mają Ducha Świętego. I dlatego nigdy nie znaleźli się na wąskiej drodze. Więc wymyślili religię. Wymyślili zapchaj dziurę, która polega na spełnianiu różnych religijnych uczynków i sprawowaniu różnych religijnych obrzędów, które mają na końcu dać przepustkę przez tą wąską bramę do nieba. I nawet to, że ci fałszywi prorocy nazywali Jezusa swoim Panem, jest nieprawdziwe. Jest fałszywe, gdyż owoce, jakie wydawali w swoim życiu, nie były owocami dobrego drzewa, jakie zasadził i pielęgnuje Bóg. Bo to dobre drzewo i właściwe owoce tego drzewa to po prostu inny opis faktu, że ktoś po przejściu wąskiej bramy znajduje się na wąskiej drodze prowadzącej do życia.
Podsumowując, najważniejszym przesłaniem tego krótkiego materiału jest próba odwrócenia dość powszechnego mniemania, że Jezus naucza podążania jakąś drogą, aby w końcu, na końcu dojść i przejść przez jakąś właściwą bramę, która jest bramą do nieba. Jezus naucza, że przejście przez wąską bramę jest początkiem, a nie końcem. Z innych miejsc w Nowym Testamencie wiemy, że przejście przez tą wąską bramę polega na pokucie, czyli porzuceniu dotychczasowego myślenia i porzuceniu dotychczasowych nadziei na pojednanie z Bogiem przez własne starania i własne uczynki. I na uwierzeniu, zawierzeniu się Jezusowi i oparciu się wyłącznie na tym, co zrobił Jezus. A On umarł za twoje grzechy, zmartwychwstał i żyje. A więc gdy porzucisz swoje dotychczasowe myślenie i zawierzysz się Jezusowi, otrzymasz Ducha Świętego. Przed chwilą to cytowałem, pamiętasz? Który to Duch Święty odmieni twoje codzienne pragnienia i który prowadzić cię będzie po wąskiej drodze, która znajduje się dopiero po przejściu tej wąskiej bramy. A innymi słowy, które też już dzisiaj cytowałem, taki ktoś, kto przejdzie przez tą wąską bramę, będzie od tego momentu dobrym drzewem, które wydaje właściwe owoce. Owoce, które potwierdzają, że jest na wąskiej drodze do życia. I owoce te będą coraz smaczniejsze, bo już Stary Testament widział tą drogę tak. Ale droga sprawiedliwych jest jak blask zorzy porannej, która coraz jaśniej świeci aż do białego dnia. A że materiały z tej serii są niezwykle skrótowe, pozwól, że na koniec zachęcę Cię do obejrzenia trzech innych niedługich materiałów. O słynnym wersecie Jan trzy szesnaście, który mówi o tym, co to znaczy być osobą zbawioną. Materiał o wspomnianym tu dzisiaj słowie tłumaczonym u nas jako pokuta, które oznacza po prostu zmianę myślenia i z czego i na co należy to myślenie zmienić.
I wreszcie materiał o różnicy między religią, o której też dzisiaj tak wiele mówiłem, a Królestwem Bożym, o którym to Królestwie Bożym jest całe również wspomniane dziś kazanie na górze. A do religii właśnie namawiają nas fałszywi prorocy, przed którymi przestrzega nas Jezus, którzy odwracają te wydarzenia, mówiąc, że idziemy jakąś drogą, a brama, przez którą musimy przejść, jest dopiero na końcu.